Witam serdecznie wszystkie zodiakalne raki na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na czytanie lipcowe. Lipiec to miesiąc zmian. Coś się kończy, coś dojrzewa, coś zaczyna rosnąć od nowa. Już na początku tego miesiąca pełnia w Koziorożcu może postawić nas przed ważną decyzją lub uświadomić, że czas, kochani, zamknąć pewien etap. W drugiej połowie miesiąca Merkury i Saturn ruszają wstecz, więc warto będzie tutaj zwolnić i posłuchać, co w nas tak cicho woła o uwagę. dwudziestego czwartego lipca nów w Lwie otworzy drzwi do nowego rozdziału, bardziej odważnego, autentycznego, no i płynącego z naszego serca. Zobaczmy, jakie przesłania przygotowały dla Was karty na lipiec, z jaką energią wejdziecie w ten miesiąc, jaka energia będzie Wam towarzyszyć, jaki klimat będzie Wam towarzyszyć. Uu. Co będzie głównym celem w lipcu albo na co skierować? Ta karta chce wyjść Waszą uwagę, Waszą energię. Jakie wyzwania, przeszkody możecie napotkać w tym miesiącu? Co się tutaj uda, co będzie sukcesem, co przyniesie Wam radość albo po prostu postęp? Czego unikać, co może okazać się albo iluzją, albo utratą energii dla raka? No i oczywiście na co się otworzyć, co warto wpuścić w lipcu do Waszego życia. Co będzie sprzyjać naszym raczkom wewnętrznie lub zewnętrznie, co da Wam wsparcie. No i oczywiście, jaka jest rada dla Was? Jaka jest rada dla naszych raków? Kochani, zachęcam też do zajrzenia do Waszego znaku księżycowego, ascendentu. Czasami to właśnie tam możecie znaleźć więcej wskazówek, no, na te nadchodzące tygodnie. Oczywiście tradycyjnie na końcu, jeżeli macie Wasze osobiste pytanka, to zapytam wyroczni anielskiej, co Wam odpowie. A teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki, no i zaczynamy. Kochani, na progu lipca możecie tutaj czuć, że coś wokół Was, no, się przełamuje. Koło fortuny niesie ze sobą energię zmiany, której no tak naprawdę nie da się zatrzymać, tak, ani przewidzieć. Może to być zmiana zewnętrzna, coś w pracy, kochani, coś, coś w relacjach, no ale to też może być jakieś takie wasze wewnętrzne przeczucie, że coś tutaj się kończy, a coś się zaczyna.
Dla raka, znaku takiego bardzo silnie zakorzenionego w emocjach i przywiązaniach, no może Was to po prostu trochę zdezorientować. Ale ta karta niesie ze sobą też taką energię nadziei. Mówi o, no, mówi o cyklach, o karmie, o tym, że wszystko, kochani, ma, ma swój czas. Raczki niektóre mogą odczuwać niepokój, bo coś tutaj, no, będzie się Wam po prostu wymykać spod kontroli, ale jednocześnie przynosi szansę, tak, na coś nowego, także szansa, żeby zaufać czemuś nowemu. Mimo tego, że coś tutaj się przesuwa, no to zaczyna się kreować takie nowe miejsce na coś więcej, na coś nowego. Także początek miesiąca to takie wejście na taką ruchomą platformę, kochani. Troszkę może niepewnie, ale też troszkę może z taką ekscytacją, no bo los się tutaj zmienia i przestawia trochę klocki, tak? Główną energią jest śmierć. No, kochani, głębokie oczyszczenie, energia transformacji, przede wszystkim odejście od tego, co już tutaj nie pasuje do Was, do Waszego wnętrza. Karta śmierci nie mówi o takim, no, literalnym końcu, ale raczej, raczej o czymś, co po prostu musi się zakończyć, aby to nowe mogło się tutaj właśnie, no, narodzić, tak? Może to być relacja, mogą to być jakieś wasze stare schematy działania, sposoby waszego myślenia, albo jakieś takie emocjonalne przywiązania, no, które trzymały być może was w miejscu. To nie jest łatwa energia, bo może też z tym pojawić się jakiś taki żal, może pojawić się opór, dla niektórych nawet może i poczucie troszeczkę pustki, ale to właśnie ta pustka staje się taką przestrzenią, kochani, dla nowego życia. Rak będzie zaproszony w lipcu do takiej wewnętrznej odwagi, abyście pozwolili odejść temu, co już was tutaj nie rozwija, co wam nie służy. Śmierć oczywiście, no tak samo jak i to koło fortuny, te karty nigdy nie pytają o naszą gotowość, tak? One po prostu przychodzą. Ale to, co tutaj pozostaje po tej karcie, no to jest taki nowy początek, taka wasza prawdziwsza wersja. Oczywiście, kochani, nie musicie wszystkiego od razu rozumieć. Wystarczy po prostu, że będziecie obecni w tym całym procesie. Głównym celem miesiąca jest Król Buław. W centrum lipca stoi tutaj takie wyzwanie, no, abyście stanęli we własnej mocy. Król Buław to przywódca taki bardzo charyzmatyczny, świadomy swojej siły, ale też odpowiedzialny, no, za kierunek, w którym zmierza. Moment, w którym raczki powinny tutaj zaufać bardziej sobie niż kiedykolwiek. Może chodzić o podjęcie jakiejś takiej konkretnej decyzji, przejęcie inicjatywy w pracy, być może obronę no, waszych granic, jeżeli chodzi o relacje, albo po prostu, kochani, o odwagę, aby, no nie wiem, przestać tu się chować albo coś udawać. Mimo tej emocjonalnej burzy, jaka może no, towarzyszyć tutaj tej przemianie, tak? Król Buław mówi, że macie, macie wszystko, co potrzebujecie, aby się tutaj poprowadzić po tej, po tej nowej drodze. To czas, aby zamiast pytać może innych o pozwolenie tutaj, raczej zapytajcie siebie, kochani, czego to wy chcecie, co wy tutaj wybieracie. To nie musi być taka energia, w której od razu krzyczycie, tak? Ale raczej no, takie pytanie wewnętrzne wasze, może czasami właśnie troszeczkę i ciche. Wyzwanie to Królowa Monet w pozycji tej może, może wskazywać no, na pewne trudności tutaj z jakimś takim nadmiernym przywiązaniem się do tego właśnie, co było bezpieczne, do bezpieczeństwa, do stabilizacji, no i też do kontrolowania rzeczywistości. Rak może tak bardzo tutaj, no niektóre raczki, możecie tak bardzo próbować tutaj utrzymać wszystko w ryzach, tak, czy to dom, czy to finanse, czy relacje, że możecie przegapić jakiś taki wasz wewnętrzny impuls, no, który pomoże wam w tej przemianie. Może pojawić się tutaj napięcie pomiędzy no, chęcią na przykład waszego rozwoju, czy to jakiejś nauki, rozwoju duchowego, a po prostu poczuciem no, jakichś takich waszych obowiązków wobec innych. Królowa Monet to archetyp matki, opiekunki, ale też tej osoby, która często gęsto zapomina o sobie. To jest takie wyzwanie tutaj dla Was, no, czy potraficie zadbać o siebie tak, jak potraficie dbać o innych, szczególnie właśnie tyczy się to, to raczków. Czy potraficie tutaj powiedzieć stop tam, no, gdzie, gdzie potrzeba, tak? Kiedy wasze potrzeby są po prostu ignorowane. Lipiec może wymagać takiego, no, zredefiniowania tego, co znaczy dla was bezpieczeństwo, co jest tutaj prawdziwym bezpieczeństwem, a co po prostu płynie z jakiejś takiej albo potrzeby kontroli, Także, kochani, zaufajcie sobie, zaufajcie sobie tutaj w tej energii. Co się Wam uda? Wbrew temu chaosowi, transformacji, yy, raczki mogą y, poczuć w lipcu no, taki nagły grunt pod nogami i to taki bardzo solidny. Cesarz symbolizuje, kochani, stabilność. Stabilność, autorytet, struktury, takie struktury, które działają. To jest też no, taki sukces, jeżeli chodzi o sferę no, praktyczności. Dla niektórych może oznaczać awans. Mogą, możecie tutaj dostać jakieś, no nie wiem, jeżeli czekacie na jakieś decyzje administracyjne, możecie dostać pozytywną odpowiedź, albo jakaś taka przyjdzie konkretna pomoc od albo od no, jakiegoś mężczyzny na stanowisku, szefa, albo taka po prostu no, figura ojcowska to też jest. Ważne jest, ważne tutaj będzie dla Was, kochani, żeby, żebyście poczuli, że jesteście panem własnego życia, tak? Mimo tych zmian, mimo tego wszystkiego, co tutaj może się dziać. Nawet jeżeli, jeżeli no, przychodzą te zmiany, to to, to wasze poczucie tej, no, tej siły, tak? Tego opanowania będzie, będzie takim najlepszym, pokieruje Was po prostu najlepiej i da Wam takie fundamenty, żeby budować to, co nowe. Również dobry moment, kiedy na przykład niektóre raki mogą ustanawiać jakieś nowe zasady, jeżeli chodzi o Was, o pracę, no, o rodzinę, w relacjach, tak? Także może, może właśnie przyjść taki moment, że będzie dobra okazja, żeby to troszeczkę no, zmienić, przebudować, może jakieś renegocjacje, jeżeli chodzi o pracę. Cesarz, cesarz się nie waha, tak? On raczej mówi konkretnie, czego chce, czego potrzebuje, no i jakie są tutaj zasady. Możecie po prostu w lipcu wyznaczać jakiś nowy teren też, tak? A z takiej pozycji no, nowej jakiejś takiej dojrzałości czy, czy zrozumienia. Czego unikać? W tej pozycji dziewiątka mieczy bardzo wyraźnie ostrzega Was, abyście się tutaj nie poddawali waszym lękom, takim waszym wewnętrznym lękom, które istnieją tylko i wyłącznie w waszej wyobraźni. Raki mają tendencję, albo możecie mieć większe tendencje w lipcu po prostu do jakichś takich nocnych analiz, czarnych scenariuszy, zamartwiania się tutaj o rzeczy, no przede wszystkim takie rzeczy, na które nie macie za bardzo wpływu.
To jest karta bezsenności, karta poczucia winy, no i też takiej wewnętrznej krytyki. Lipiec może tutaj poruszyć jakieś takie stare rany, ale właśnie wtedy, kochani, będzie trzeba zachować no, taką ostrożność i uważność, żebyście sobie tutaj za bardzo no, nie pomieszali w głowie, tak? Pomiędzy tym, co jest tak, co jest realne, a co jest, no, co po prostu nie jest prawdą. Warto będzie tutaj też w lipcu unikać jakiejś nadmiernej izolacji, kochani, tłumienia emocji, prób radzenia sobie na przykład samemu. Jeśli pojawi się jakaś trudność tutaj w lipcu, no a tu mogą być trudności, tak? To kochani, nie musicie być z tym sami. Może warto po prostu porozmawiać o tym, otworzyć się. Nawet jakiś taki cichy szept, ale do zaufanej osoby, no może Wam tu po prostu pomóc, tak? Dodać Wam troszeczkę, troszeczkę siły. Kochani, na co się otworzyć? No i właśnie na to się otworzyć, tak? Pośród tych emocjonalnych burz rak powinien otworzyć się na takie prawdziwe porozumienie serc, serca do serca. Dwójka pucharów zaprasza Was do relacji, czy to nowej, czy to do uzdrowienia jakiejś, jakiejś starej relacji, no, albo po prostu tutaj dojdziecie do jakiejś takiej większej głębi w waszej dotychczasowej relacji, czy to, czy to romantycznej, czy jakiejś przyjaźni. To oczywiście nie jest tylko karta miłości romantycznej, ale to też, no choć może przybrać taką formę jak najbardziej. To jest też taka więź wasza z samym sobą. Karta, która pokazuje Wam, że dobrze w tym miesiącu będzie usłyszeć Wasze własne serduszko, tak? To jest takie połączenie z Waszym wyższym ja. Oczywiście może, mogą tutaj pojawić się rozmowy, mogą pojawić się jakieś szczere wyznania, no albo po prostu takie symboliczne przytulenie dusz. Na pewno karta bliskości i to takiej bliskości, która, która właśnie leczy. Warto otworzyć się na, na obecność innych, nawet jeżeli, no nie wiem, czujecie się może trochę niepewnie, jeżeli jest to jakaś nowa relacja, to no, karty radzą, żebyście otwarli się na to, tak? Nie wszystko trzeba rozumieć, pamiętajcie od razu, z czasem, z czasem wiele rzeczy może się wyjaśnić. Czasem po prostu wystarczy tutaj poczuć, tak? Być obecnym. Rak ma w sobie taką, ma, ma w sobie ogromne pokłady czułości i lipiec po prostu daje Wam szansę, no, abyście po prostu otworzyli się na to, nie tylko na dawanie, ale też, kochani, na przyjmowanie od innych. No i co będzie Wam sprzyjać? Choć siódemka pucharów często kojarzy się z iluzją, No ale w tej pozycji jest dla Was wsparciem, bo to jest taka karta no, Waszej wyobraźni. Fantazja, marzenia, no ale też i duchowe poszukiwania. To wszystko może Wam po prostu pomóc tutaj przetrwać i jakieś takie trudniejsze momenty, które mogą, mogą pojawić się w lipcu. To również taka otwartość na alternatywne wyjścia z sytuacji, na alternatywne, alternatywne rozwiązania, tak? Może tutaj no, będziecie się rozglądać właśnie za czymś innym. Dla raka, który bywa lojalny do granic, no, to może być właśnie taki dobry moment, aby zadać sobie pytanie, czy jakie są wasze wybory tak naprawdę, tak? Czy te wybory zgadzają się z wami, czy są dobre dla was, czy sprzyjają waszemu rozwojowi, eksploracji, czy sprzyjają nowym ideom, rozwijaniu jakichś takich nowych ścieżek, no albo jakichś duchowych praktyk. To jest taka karta trochę jak sen, który nagle pokazuje nam no, inne wyjście z sytuacji, otwiera tak jakby inne, inne drzwi. Oczywiście, kochani, nie musicie podejmować tu żadnej decyzji od razu. Wystarczy tylko, że po prostu pozwolicie sobie na taką wewnętrzną otwartość, no i na takie no, marzycielstwo trochę. Rada to piątka mieczy. Lipiec wyraziście mówi Wam tutaj, że nie każda wygrana, kochani, jest wygraną. To jest taka, ta karta mówi o wygranej za wszelką cenę. Piątka mieczy przypomina, że czasem to, co wydaje nam się zwycięstwem, może zostawić po sobie po prostu gorzki smak. Niektóre raki mogą stanąć przed taką sytuacją, w której będziecie kuszeni, aby tutaj postawić na swoim za wszelką cenę, być może udowodnić swoją, swoją rację, ale uwikłania się tutaj w jakieś takie konflikty mogą no, pozornie prowadzić do jakichś rozwiązań, ale mogą właśnie zostawić taki no, nieprzyjemny, nieprzyjemny smak po sobie. Ta karta mówi, abyście się zastanowili, czy naprawdę tutaj musicie coś udowadniać, czy też no, aby naprawdę macie rację. Czasami lepiej jest, kochani, odejść, odejść z godnością, ale zachować pokój, no, spokój w sercu. To jest też taka przestroga trochę przed manipulacją, czy to z waszej strony, no, czy też ze strony innych, tak? Także pamiętajcie, że prawdziwa siła nie boi się ustąpić, nie boi się po prostu odejść, bo prawdziwa, no, prawdziwa siła to jest tam, gdzie mamy, zachowamy nasz, kochani, wewnętrzny wewnętrzny spokój i to tak naprawdę nas chroni i to nam daje poczucie, kochani, bezpieczeństwa. Także starajcie się unikać jakichś takich sytuacji konfliktowych. Dobrze, a teraz jeżeli macie pytanka osobiste, zapytamy wyroczni anielskiej, co Wam odpowie. Jaka jest odpowiedź na pierwsze pytanie na naszych raczków? Zapytajcie aniołków. I odpowiedź na Wasze drugie pytanie. Tak. Moi drodzy, dziękuję Wam z całego serca za obecność, za Wasze wsparcie, za komentarze, za serduszka, za wszystkie subskrypcje. Cieszę się, że mogę dla Was tworzyć. To wszystko pomaga mi, no i inspiruje mnie jeszcze bardziej. Ja Wam oczywiście życzę wspaniałego lipca. No i zapraszam do następnych czytań. Pa, pa, kochani.